Dzień dobry, drodzy widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Czy to jest, jest chyba mój piąty odcinek? Nie pamiętam. Ale w tym odcinku chciałbym wam coś powiedzieć. Chciałbym wam życzyć wesołych świąt, miłego nowego roku, dużo szczęścia i zdrowia. I przede wszystkim, żeby ten wirus się skończył. I dzisiaj chciałam wam powiedzieć, że pewnie ogląd- nie wiem, czy oglądaliście mój film, jak e, nagrywałam mojego kolegę, jak grał w tego Fortnite'a. Napisałem, że część druga będzie jutro, a napisałem to cztery dni temu i nie będę wstawiał drugiej części, ponieważ ja mu to powiedziałam, a on na mnie nakrzyczał. Nie wiem dlaczego, był po prostu na mnie strasznie zły. No i po prostu... No i po prostu, no nie no, nie będę robił drugiej sz- se, e, części, ale chciałbym wam życzyć miłych świąt, em, super nowego, nowego roku, dwa tysiące dwudziesty pierwszy już niedługo. I jak tylko chciałam wam to powiedzieć, życzę wam dużo zdrowia, szczęścia, dobrych ocen w szkole i to by było wszystko. Naprawdę wesołych świąt, żebyście spędzili ten czas fajnie z rodziną, żebyście, żebyście po prostu nie używali tego komputera z- za dużo, kiedy są te i lekcje, to znaczy no zdalne lekcje. To by było na tyle w moim odcinku. Oczywiście em, ja już się z wami żegnam. Oczywiście jeszcze raz wesołego nowego roku. Napiszcie w komentarzach, jakie są wasze postanowienia, a nie, bo ja zapomniałam, komentarze się w- są wyłączone. Oto pa, drodzy widzowie, szczęśliwego nowego roku i szczęśliwych nowych świąt. Nowych. Pa!